Pięćdziesiąt zaskakujących ciekawostek o Japonii. Japonia, kraj samurajów, sushi i technologii, która wygląda, jakby była z przyszłości. Ale czy wiesz, że Japończycy jedzą więcej Kit Katów niż cały świat razem wzięty? Dziś zabieram cię w podróż po dwudziestu najbardziej zaskakujących faktach o Japonii. Tradycje i kultura jeden. W Japonii można wynająć przyjaciela. Tak, jeśli czujesz się samotny, możesz wynająć przyjaciela na godziny, a nawet fałszywego członka rodziny. Idealne na święta. Nie dajesz napiwków? Dobrze robisz. W Japonii zostawienie napiwku może być odebrane jako obraza. Kelner może za tobą pobiec i oddać ci pieniądze. Samotne karaoke to hit. Japończycy uwielbiają karaoke, ale samotne karaoke to prawdziwy trend. Możesz wynająć kabinę i śpiewać ile chcesz, bez oceniających spojrzeń. Japońska uprzejmość na najwyższym poziomie. Ludzie w Japonii przepraszają nawet za to, że inni ich potrącili. Tak, tu nawet winny czuje się winny. pięć. Japońska szkoła. Hilom brak sprzątaczek. Dzieci same sprzątają szkoły, co uczy ich odpowiedzialności. W Polsce? Proszę pani, ja zapomniałem butów na W F. Jedzenie i kulinarne szaleństwa, sześć automaty sprzedające wszystko. Japonia ma ponad pięć milionów automatów. Możesz w nich kupić zupę, świeże jajka, a nawet kraby. Siedem pizza z ziemniakami i majonezem? Czemu nie? Japończycy uwielbiają eksperymentować z jedzeniem. Ich pizza ma dodatki jak majonez, krewetki, a nawet słodkie ziemniaki. Osiem KitKaty w trzystu smakach. Zielona herbata, wasabi, fioletowy ziemniak. W Japonii KitKat to religia. Ryba, która może cię zabić. Fugu, czyli trująca ryba, jest tak niebezpieczna, że kucharz musi mieć specjalną licencję, by ją przygotować. Sushi kontra polskie sushi. W Japonii sushi jest minimalistyczne, bez majonezu, serka i ton sosów. W Polsce? Poproszę rolkę z bekonem, serem i nutellą. Technologia i dziwne wynalazki jeden jeden roboty w hotelach. W Japonii są hotele obsługiwane tylko przez roboty. Człowiek niepotrzebny. jedenaście toalet z sto funkcjami. Podgrzewane deski, muzyka, masaż wodny. W Japonii toaleta to centrum technologii. Kot jako kasjer? W niektórych kawiarniach koty są oficjalnymi pracownikami. I kto tu rządzi? czternaście. Pociągi bez spóźnień. Średnie spóźnienie pociągu w Japonii to osiemnaście sekund. W Polsce? No cóż, pięć kapcie na toalety. W Japonii masz specjalne kapcie do chodzenia tylko po toalecie. Pomylić je? Wielki nietakt. Życie codzienne, szesnaście nocne życie? Zapomnij.
Po dwudziestej drugiej Tokio zamiera. Nawet McDonald's potrafi być zamknięty. Tech, masa ludzi, zero hałasu. Nawet w tłumie Japończycy są cicho. Na ulicach głośniej gadają tylko turyści. jedenaście osiem Brak koszy na śmieci. W Japonii prawie nie ma publicznych śmietników. Każdy zabiera swoje śmieci do domu. dziewiętnaście Japończycy śpią w pracy. Inemuri to oficjalna drzemka w pracy. Oznacza, że jesteś bardzo zapracowany. W Polsce zwolnienie. dwa zero Święta na K F C. Japończycy jedzą K F C na Boże Narodzenie. Tradycja zaczęła się od świetnej reklamy w latach siedemdziesiątych. dwa jeden. Japońskie pociągi mają specjalne wagony tylko dla kobiet w godzinach szczytu. dwa dwa W Japonii parasole można wypożyczać jak rowery. dwa trzy. Na niektórych przejściach dla pieszych gra muzyka zamiast dźwięku sygnalizacji świetlnej. dwa cztery. Najstarsza firma na świecie, Kongo Gumi, działała w Japonii przez ponad tysiąc czterysta lat. dwa pięć. W Japonii istnieją kawiarnie, w których można tulić jeże. dwa sześć. Niektóre windy w Japonii mają specjalne przyciski do wzywania obsługi w razie trzęsienia ziemi. dwa siedem Japonia ma największą liczbę automatów z zimnymi i gorącymi napojami na świecie. dwa osiem. Istnieją hotele kapsuły, gdzie goście śpią w małych boksach przypominających trumny. dwa dziewięć. W Japonii są wyspy zamieszkane niemal wyłącznie przez koty, na przykład Tashirojima. trzyset. Na wyspie Okunoshima żyją setki dzikich królików, które podchodzą do turystów. trzy jeden W Japonii sprzedaje się arbuzy w kształcie sześcianu. trzydzieści dwa. Istnieje zwyczaj wręczania mydełka komuś, komu chcesz zasugerować, żeby się umył. trzy trzy Samurajowie kiedyś nosili fryzury z ogolonym przodem głowy, by kask lepiej się trzymał. trzy cztery Japonia ma więcej wulkanów niż całe Stany Zjednoczone. trzy pięć. Niektóre sushi bary mają system taśmowy, gdzie jedzenie jeździ wokół gości na ruchomej taśmie. trzydzieści sześć. W Japonii jest park, w którym można zobaczyć ponad pięć milionów kwiatów Nemofila naraz. trzy siedem. Istnieją kawiarnie, w których można pograć na retro konsolach z lat osiemdziesiątych dziewięćdziesiątych. trzy osiem. W Tokio są kawiarnie tematyczne, na przykład oparte na anime lub horrorach. trzy dziewięć. Istnieją maskotki przedstawiające dosłownie wszystko, na przykład maskotka lotniska czy maskotka miasta. czterdzieści japońskie pociągi mają specjalne, zaawansowane systemy antytrzęsieniowe. cztery jeden W Japonii są taksówki z automatycznymi drzwiami, które otwierają się same. czterdzieści dwa.
Na ulicach Japonii można spotkać osoby w pełnych strojach cosplayowych na co dzień. cztery trzy Tokio jest największym miastem na świecie pod względem liczby mieszkańców. cztery cztery. W Japonii istnieją hotele tematyczne inspirowane japońskimi horrorami. cztery pięć. Istnieją restauracje, gdzie klienci jedzą w całkowitej ciemności. cztery sześć Japończycy mają specjalne rytuały związane z piciem herbaty. cztery siedem. W Japonii można wynająć osobę, która będzie cię budzić rano telefonem. czterysta osiem. Popularne są kotatsu, stoły z wbudowanym ogrzewaniem, idealne na zimę. cztery dziewięć. W Japonii zimą można zobaczyć małpy kąpiące się w gorących źródłach. pięćdziesiąt. Istnieją miejsca, gdzie można wynająć strój samuraja i zrobić profesjonalną sesję zdjęciową. I to już koniec naszej podróży po Japonii. Która ciekawostka zaskoczyła Cię najbardziej? Napisz w komentarzu i nie zapomnij zostawić suba. Do zobaczenia!